Siemaneczko, z tej strony Duda Gaming kropka p l, a to jest drugi odcinek Super Craft Brothers. I zaczynamy. Biorę sobie Blaze'a i trzy, dwa, jeden, start. A, a tutaj tę wieżę dobrze wziąłem. Dobrze wziąłem klasę, dobrze. Teraz na wieżę szybko. Szybko, szybko, szybko. Wbijam. Dobrze. Jestem. A tam jest większa. Szybko uciekamy! Uciekamy! Uciekamy szybko! Dogonisz mnie. W jaki sposób? Ja nie wiem. Szybko. No ja. Kampi sobie. Dawaj, dawaj, dawaj. No ja, nie, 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 nie. Ja nie idę tam. Tutaj. Szybko, szybko, szybko. To mnie goni. Zombie? To jest pełno zombiaków. Nie, uciekam. Uciekam. Ha, zabity.
Nie, umarłem. Mam cztery życia, teraz trzy. Nie. Okej. Ciernie mnie biją. Ech. No i musiał dojść, musiał. I zabiją mnie. Nie zabili! Nie zabili! Szybko, szybko. Uciekam! Jedno serce. Jedno serce. Dobra. Jakimś cudem mi się udało. Tam chyba ten gość jest. Dobra. Na co to jest? Ostrość, odrzut, to jest słabe. Nieskończoność płomień. Ale na... Powinien, powinna być moc. Moc jest dobra, a nie... O, nieskończoność. Jak wycelował we mnie, dobra. No, jak on celuje, dobra. Przynajmniej mam najwięcej żyć z tym dyniogłowym. Chodź tu, chodź. O, uciekam. Gdzie on? Gdzie on jest? No tak, snajper pierwszy. No trafiło go, tylko nie wiem, on ma jakieś cheaty. Gdzie on jest? Gdzie on tam jest? Jest. Nie trafiłem, dobra. On tu jest. Tak, idź kamp. Na górę!
No dawaj, chodź. Nikt tu nie wejdzie, nikt. Poczekam na niego. On pewnie tu stoi. Tu. Nie ma go? Coś się przeliczyłem. Okej. Do góry. Zabity! Zabity! Trzy życia! Oni mają po jeden. Chyba wygramy. Okej, wygram chyba. Tak wydaje mi się przynajmniej. O, zginął. Tylko ja z nim. Tak. Nie, ja nie... Dobra. Nie jestem takim dobrym snajperem. Jest! Oberwał? Kontroluję. Dobra. Jest! Wygrałem! Żegnam się z wami. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. I cześć! Hej!